Pisana od listopada dwa tysiące dziesiątego roku do stycznia dwa tysiące dwunastego roku tak zwana Księga Prawdy została wydana piętnastego sierpnia dziesięć lat temu, jako orędzia na czasy ostateczne, przez Marię od Bożego Miłosierdzia. Widzimy okładkę pierwszego tomu, oraz tytuł Księga Prawdy oraz Przygotujcie się na powtórne przyjście Chrystusa. Jest podany adres internetowy księga prawdy kropka p l. Dzisiaj w dzień wniebowzięcia Najświętszej Dziewicy i Matki Bożej wobec świadomości, czym jest Księga Niebios, którą pisała Luisa Piccarreta przez prawie czterdzieści lat pod dyktando Pana Jezusa Chrystusa, włoska mistyczka na drodze do beatyfikacji jako służebnica Boża, po opublikowaniu jej w internecie przez czas od Wielkanocy obecnego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, jako ksiądz zakonny po modlitwie przed Najświętszym Sakramentem, wypowiadam następujące oświadczenie. Jest faktem, że Księga Niebios została trzydziestego pierwszego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku skonfiskowana przez delegatów z Watykanu i umieszczona w ukryciu bardzo długi czas. I że dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku rozpoczęto proces beatyfikacji Luizy Piccarrety. Księga została oddana do sprawdzenia i jeden z księży zrobił na niej doktorat. Nie znaleziono w zasadzie niezgodności z wiarą rzymskokatolicką, ale też nic nie uczyniono, aby oficjalnie jej treść była znana i mogła służyć prawdzie w Kościele. Otóż po zastanowieniu się nad faktem, że tak zwana Księga Prawdy nic nie wspomina o Księdze Niebios, choć zachęca do różańca i do koronki do miłosierdzia Bożego podyktowanej Faustynie, jest dla mnie zastanawiający. Zadałem to pytanie córce Maryi, która te orędzia na czasy ostateczne propaguje, a odezwała się armia reszty i od razu, zamiast udzielić odpowiedzi na moje pytanie, zostałem nazwany bluźniercą. Moje zastrzeżenia wobec tego się wzmogły i dzisiaj jestem w sumieniu zobowiązany do powiedzenia tego, co myślę.
Jezus, który pracował z Luizą nad tym, aby modlitwa Ojcze Nasz i wołanie, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie tak i na ziemi, stała się modlitwą wysłuchaną, nie mógłby w żaden sposób ani o tym zapomnieć, ani Luizy Piccarrety zdradzić, dając nową księgę w miejsce Księgi Niebios, kiedy jeszcze ona jest tak nieznana i niepraktykowana oficjalnie w Kościele rzymskokatolickim. Więc uważam tę sprzeczność i wielką troskę, jaką Pan Jezus otoczył Księgę Niebios, za oczywisty dowód, że te objawienia na czasy ostateczne nie mogą od Niego pochodzić, tym bardziej, że jako dowód prawdziwości przytacza się fakt, że na rok przedtem zapowiadana była abdykacja papieża Benedykta. I od razu jego następca został nazwany fałszywym prorokiem. W Księdze Niebios Jezus Chrystus zawsze Luizie mówił o posłuszeństwie swoim wobec Ojca Niebieskiego, i jeśli czynił z nią to, co chciał, zawsze musiała mieć na to zgodę swojego spowiednika. Streszczając, zrobiłem ten filmik, aby to powiedzieć, co powiedziałem. Mianowicie, poznałem i uwierzyłem w słowa i nauki Pana Jezusa zawarte w Księdze Niebios. Jezus z tej księgi nie jest Jezusem z tych orędzi na czasy ostateczne Marii od Bożego Miłosierdzia. Ksiądz Kazimierz Kuczaj z Towarzystwa Chrystusowego dla Polonii Zagranicznej.